Chłopie, ty się nudzisz czy co? Startujesz w wyborach do rady? Tak moja żona zareagowała. W sumie to się jej nie dziwię. Ale proszę Was, mieszkańców Jeleniej Góry, jak zależy Wam na zmianach na lepsze, to przeczytajcie ten tekst bądź odsłuchajcie i ewentualnie przekażcie go dalej. No cóż, startuję. A dlaczego no cóż? Bo faktycznie wejść w politykę to wejść jak wielkie, nie powiem co, a polityka nie jest moim celem, uwierzcie mi. Aczkolwiek mam po prostu potrzebę pomagania innym, wnieść do naszego samorządu trochę inne spojrzenie. A co mogę deklarować? W sumie to, to niewiele, a może i wiele. Po pierwsze, przeznaczę diety na pomoc innym, mieszkańcom naszego miasta. Jak te środki będą dzielone, to będę chciał, aby współdecydowali o tym sami mieszkańcy, czyli wy. W skali kilkuletniej kadencji może się uzbierać kilkaset tysięcy. Po drugie, poprawa jakości i obniżenie kosztów życia mieszkańców. Tu będę podejmował próby. A jakie i jak? Ano tak. Trochę od tyłu, czyli przez uświadamianie naszej administracji, jak ważnym jest poprawa efektywności zasobów, którymi dysponuje miasto. To może pozwolić wygospodarować ogromne dodatkowe miliony złotych do dalszego, innego zagospodarowania na rzecz mieszkańców. Chociażby doprowadzenie do obniżenia kosztów wody, rachunków za wodę, kosztów śmieci czy podatków od nieruchomości, bo na to miasto ma wpływ. Być może uda się ruszyć temat sprawdzonej na świecie metody zarządzania tak zwanej Lean Government, czyli szczupłego zarządzania w administracji publicznej. Krótko mówiąc, doprowadzić do tego, aby miasto oraz spółki powiązane osiągały więcej tak zwanej wartości dodanej dla mieszkańców tymi samymi nakładami. A potencjał jest tutaj bardzo duży, ponieważ w administracji, nie tylko w Polsce, jest tendencja do zbędnego konsumowania kosztów, generowania niepotrzebnych kosztów, niepotrzebnego często zadłużania. A nasze miasto, Jelenia Góra, w, według ogólnodostępnych informacji bardzo niebezpiecznie się zadłuża. Jeżeli chodzi o poprawę efektywności, to wiem, co piszę, bo zajmuję się optymalizacją procesów zawodowo. Prowadzę biznes na skalę całej Polski i nie tylko. Daje mi on przyzwoity dochód i, co najważniejsze, bardzo dużo satysfakcji.
Zawodowo pomagam w transformacjach przedsiębiorstw i robię to ponad dwadzieścia lat. W tym czasie poznałem setki różnych firm i organizacji oraz tysiące bardzo mądrych i wartościowych ludzi. To ci ludzie dostarczyli mi ogrom wiedzy praktycznej, co i jak robić, żeby było w organizacjach lepiej. To jest potężna wiedza, której nie jestem właścicielem. Ja ją tylko transferuję, przenoszę do innych organizacji, pokazując, jak ją można wykorzystać. Skutkiem jest często to, że firmy podnoszą swoją efektywność, przy takich samych obrotach potrafią nawet trzykrotnie zwiększyć zyski. A co najważniejsze, pracownicy tych firm zaczynają zarabiać lepiej, jednocześnie odczuwając mniejsze obciążenie psychiczne i fizycznie tą pracą. Krótko mówiąc, pracownicy mniej się narobią, więcej zarobią i więcej zrobią. Jednocześnie pracodawca więcej zarobi. Wszyscy są zadowoleni. To jest synergia i ekonomika pracy. Osiągnięcie tych celów jednocześnie jest bardzo trudne. Praktycznie wszystkie firmy mają z tym problem. Podsumowując, będę na konkretnych przykładach inspirował, uświadamiał decydentów naszego miasta do podejmowania trafniejszych decyzji, trochę innych, skuteczniejszych, efektywniejszych. Te decyzje być może pozytywnie wpłyną na naszą lokalną społeczność i na nasz region. Ja osobiście wierzę, że uda się coś dobrego dla wszystkich wypracować. Czyli, jak widzicie w tym sens, to możecie na mnie oddać głos, ale nic na siłę, naprawdę. Startuję w czwartym okręgu wyborczym, czyli Jagniątków, Sobieszów i Cieplice. Z ostatniego miejsca listy, no właśnie, może sami mnie znajdźcie na kartach głosowania, bo nie jestem członkiem żadnej partii, ale gdzieś musiałem się podpiąć pod jakąś listę, no bo niestety mamy taką ordynację wyborczą. Tak więc dziękuję wam za to, że odsłuchaliście czy, przyty-, czy przeczytaliście ten tekst i no, być może gdzieś do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Paweł Staworzyński.